I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie. Powiem Wam w kolejnym filmie na moim kanale. Jest rano, ale mam taki dobry humor. Jestem jeszcze <laughs> nieogarnięta, ale to nieważne. Zaczęłam, zjadłam śniadanie i zaczęłam robić obiad. Będę robiła taką ala zapiekankę, zaraz Wam zrobię przebitki. Wiecie co? <laughs> Tak mnie roz, tak mi fajny humor zrobił, powiem Wam, <clears throat> Bartek Boruc. Pozdrawiam serdecznie. On po prostu powiedział takie fajne rzeczy w swojej wiadomościach na, na Instagramie, że po prostu masakra, wejdźcie do niego na profil. Mówił o, na temat programu River Island i tam był taki koleś, jest nadal, Dan. I on jest w ogóle Polakiem, który mieszka chyba w Anglii i jest, nie wiem, czy mechanikiem, czy tym, kim, nieważne. Ale był dziesięć lat za granicą i <laughs> mówił, że lepiej mu się mówi po angielsku w programie polskim niż po polsku. Po prostu ręce opadły normalnie do samej ziemi, tak wam powiem. <laughs> Ja jestem tutaj tyle lat w Irlandii i jeszcze po prostu nie, nie zapomniałam języka polskiego i mało się, wiecie, no tam gdzie potrzeba się człowiek dogada po angielsku, ale żeby zapomnieć swojego ojczystego języka, to jest facet dorosły, trzydzieści lat, a mąci tam baby wy, po prostu wymienia jak rękawiczki, jak ja to mówię. No ale zerknijcie sobie, to normalnie padniecie, bo normalnie taki mi zrobił dzień, że <laughs> sama się do siebie śmieję. Dobra, robię Wam przebitkę, jak to będzie wyglądała ta zapiekanka. Wielka, ogromna. I tak, będę robiła to na takiej brytwannie wielkiej, ponieważ no tak myślę, że to będzie najlepiej. Tutaj już mam pokrojone dwa opakowania y, ziemniaczków, y, takich baby, wiecie o co chodzi, nie? Później tu mam już mięsko mielone doprawione i jeszcze będą do tego pieczary, ale to zaraz muszę je pokroić. No i tak, kochani, mięsko mielone już wcześniej było doprawione, chyba z godzinkę, więcej było w lodówce, jak ja to mówię, gryzło się, przegryzało. Podsmażamy mięsko mielone, tutaj podsmażamy pieczary, żeby były takie lekko, wiecie, takie lekko właśnie podsmażone. No i wrzucamy na tutaj na tą brytwannę, ale przebiteczki cały czas są w toku. Tak się już prezentuje mięsko właśnie podsmażone na ziemniaczkach. Teraz chyba będę ładowała pieczarki, tak mi się wydaje. Pieczarek nie mam zbyt dużo, ale to nieważne. Wszystko oczywiście jest podsmażone.
Dziewczyny, zobaczcie, jak to pięknie kolorowo wygląda. Po prostu palce lizać. Tak jak mówiłam, dodałam jeszcze ym, puszkę kukurydzy i na to wrzuciłam podsmażoną właśnie kolorową, y, gotową już mrożoną y, paprykę. I teraz będę na koniec co? Jeszcze będę chyba sypała mm, serem mozzarella. Ale co jeszcze chcę tutaj dodać? Mam właśnie dwa rodzaje. Jeden jest taki Irish, to jest niby taki czerwony ser irlandzki z mozzarellą, a drugą mam samą mozzarellę. No i zobaczymy, może wymieszam te dwa rodzaje. I co jeszcze? Nie wiem, czy będę dodawała jakiś sos. Zaraz się jeszcze zastanowię. I tak w piekarniku prezentuje się zapiekaneczka. Pysznie, powiem Wam, to tak już fajnie wygląda. Tylko zmniejszyłam temperaturę, żeby mi się to nie przyjarało. Więc to tak. A teraz biorę się za robienie sałatki. Tutaj mam produkty. Jaka to będzie sałatka? Kto zgadnie? Kochani, kto zgadnie, jaka może być u mnie sałatka? No dawno jej nie robiłam. I główną bazą jest tuńczyk właśnie w zalewie w wodzie. Potem jest kukurydza, jak zawsze, mój ulubiony majonez Develey bez glutenu. Tutaj mam połóweczkę, ale tutaj już mam nowy. Właśnie mozzarella z takim cheddarem i tutaj zwykła mozzarella, chyba wymieszam. Na pewno tak dużo go, na pewno tak dużo go nie wrzucę. Dwa razy papryka, no i ogórek. No i taka szybka sałatka, musi być coś do przegryzki. Dajcie znać, jakie wy robicie sałatki i co tam w ogóle u was teraz yy, ląduje na talerzach. Już się prezentują wszystkie produkty w, do sałatki w garze, jak to u mnie, zawsze w garze. Jeszcze tylko majonez i serek, mozzarella i będzie pysznie.
Witam się z Wami, kochani, w kolejnym dzionku. Powiem Wam, dzisiaj to jest po prostu szał. Yy, powiem Wam tak, pada cały czas. Wczoraj były troszkę takie przebłyski, ale yy, po prostu w tym roku, yy, powiem Wam, kwiecień w Irlandii jest tragiczny. Przepraszam Was za mój głos, nie wiem dlaczego mam taki dziwny. No ale powiem Wam, że no nie chce się nic zrobić, jak się widzi, że cały czas deszcz pada. No, ciężko, ciężko, naprawdę. Bardzo się, bardzo człowiek potrzebuje tej y, fajnej, tego fajnego słonka, chociaż chwilę, żeby się nacieszyć. No kurde, ja mam taki fajny ogródek, a jeszcze nie, mo- nie mogę z niego e, skorzystać. No ale co, u Was jest piękne pogody są. Właśnie moja siostra też przyjechała do Polski ze swoją córką i cieszą się piękną, do moich rodziców i cieszą się piękną pogodą. No szkoda, że mnie tam nie ma chwilowo chociaż. No ale cóż, tak nieraz jest w życiu. Zawsze się mijamy po prostu z, z holidayami, z wolnym. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? No przychodzę właśnie tak na zakończenie tego vloga, bo już jest dość długi. Tam Wam mówiłam o sytuacji w Love Island, a nie w River Island, co ja pierdzieliłam. Bardzo śmieszny jest ten gość. Ja oglądam cały czas ten program, ten właśnie taki rozrywkowy. Ten Dan to po prostu, ale teraz jakie jaja jeszcze wyszły. Jak oglądacie, to wiecie, o co chodzi. Co Wam chcę jeszcze powiedzieć? Yy, robiłam, ta zapiekanka wyszła taka pyszna, polecam Wam serdecznie. Ja już jej dawno nie robiłam. Ja oczywiście powiem Wam, że tutaj w kuchni akurat mam ten mój ulubiony notes, zobaczcie, w którym jest tyle, yy, ja sobie prowadzę taki notes, zobaczcie, od kilku już lat, wklejam, na przykład piszę przepisy lub wklejam sobie, zaraz Wam pokażę, lub wklejam sobie zdjęcia. Gdzie tutaj mam akurat? No nie mogę akurat znaleźć. Yy, wiecie, lub wklejam sobie różne zdjęcia, jak zrobić, jak wyglądają jakieś smoothie pyszne lub jakieś, yy, wiecie, no taki prowadzę sobie zeszyt yy, taki do kuchni. Dajcie znać, czy Wy też, dziewczyny, prowadzicie takie zeszyty lub notatniki yy, z potrawami. Ja bardzo to lubię, bo lubię wracać do czegoś, co mi kiedyś posmakowało, a wiecie, można o tym zapomnieć, bo przecież jesteśmy tylko ludźmi. Yy, co Wam chcę jeszcze powiedzieć? Kupiłam dwa takie fajne dodatki. W ogóle powiem Wam tak, bardzo lubię do kuchni, jeżeli chodzi o firmę Joseph and Joseph. Bardzo fajna firma. Jeden produkt z tej firmy, tak się prezentuje, jest to takie sitko i jest tutaj napisane Joseph and Joseph.
Nie wiem, czy to do, do, do końca nie znam, mm, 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 kurde, wiecie co, nie znam do końca, czy to, jaka to jest firma, czy jakaś amerykańska, czy duńska, ale pierwszy raz produkty z tej firmy zobaczyłam w Danii u mojej siostry i po prostu się zakochałam. Jakie oni mają świetne dodatki, kubki w ogóle, yy, powiem Wam, szklanki, yy, cukierniczki, w ogóle wszystko, yy, wiecie, do kuchni. Świetna firma. No i y, powiem i co? I właśnie y, muszę Wam zrobić też filmik z takiego bardzo fajnego u nas sklepu, bardzo taniego. Nazywa się mister Price. Się prezentuje y, logo tego sklepu. Dajcie znać, czy znacie. I powiem Wam, że tam jest taki wybór, to jest taki podobny, y, taniej są rzeczy, ale są oryginalne. Są w ogóle y, rzeczy, powiem Wam, Airwick, są Yankee Candle. To jest ogólnie bardzo tani sklep, ale mają właśnie też oryginalne produkty. Nie wiem, czy to są jakieś końcówki jakiejś kolekcji, wiecie, to jest wszystko tam i mają tak, od, po, od chemii do, do dodatków do domu, w ogóle do ogrodu, jaki wybór jest, jak chcecie sobie urządzić, to po prostu jak mieszkacie na wyspach a, albo w ogóle znacie ten sklep mister Price, to Wam serdecznie polecam. Świetne rzeczy. No i ku mojemu zdziwieniu spotka- kupiłam sobie dwa takie produkty, dwa takie produkty, dwie takie rzeczy i mamy tutaj firmę Joy, Joy, tak się prezentuje. Dajcie znać, czy znacie tą firmę. Jest napisane Joy M S C. Jest to w ogóle taka firma z siedzibą w Stanach i z, z siedzibą w, już Wam mówię, w Stanach i w Kanadzie. I powiem Wam, jakie oni robią właśnie coś takie podobne jak Joseph and Joseph, a tutaj jest Joy. I powiem Wam, że takie rzeczy, co oni tutaj wytwa- po prostu robią, to jest piękna sprawa. Różne dodatki i to ogólnie są sklepy też stacjonarne, a ja zauważyłam w tym sklepie, gdzie byliśmy, że są właśnie y, te produkty tam w tym sklepie. I wiecie co, ile ja za to zapłaciłam? To są w ogóle dość do, drogie rzeczy, bo to są rzeczy firmowe. Mamy tutaj łyżkę taką do sałatek, będę chciała sobie jeszcze jedną zakupić. Mamy tutaj napisane, że jest sześćset Faran, Fahrenheit, jak, nie wiem jak to się nazywa, Fahrenheit? Nie wiem, kurczę, jak to się nazywa. Dajcie znać pod, w komentarzach pod filmikiem. Nie wiem, jak to się nazywają, Fahrenheity? Nie mam pojęcia, sorry dziewczyny. A mamy napisane trzysta piętnaście stopni Celsjusza. Do takiej temperatury ta łyżka jest przystosowana. I powiem Wam, że ja jestem bardzo zadowolona, że udało mi się kupić bardzo fajny taki design, zobaczcie. Taką, tutaj jest silikonowa, wyparzę sobie to oczywiście. Jest tutaj silikonowa ta łyżeczka, a tutaj jest plastik. Fajnie się prezentuje takie gadżety, ja lubię takie gadżety do kuchni. I tu kupiliśmy nu, taki no, nożyk i tutaj też jest firma oczywiście, fajnie, ładnie wszystko wykonane, do pizzy.
I co Wam chcę powiedzieć, dziewczyny? Że te produkty były, już Wam mówię po ile. Silicone Spoon i do te, wiecie co, zobaczcie, po euro pięćdziesiąt. Euro pięćdziesiąt taki produkt, jak w sklepie oryginalnym, jakbyście chcieli iść do tego sklepu, on jest u nas w takich dużych centrach handlowych, to są w ogóle dość drogie rzeczy, to ja nie wiem, ile taka łyżka kosztuje, chyba z sześć albo pięć razy więcej. Ja jestem takim, jestem takim, powiem Wam, zwolennikiem tych y, właśnie tańszych sklepów, że to się po prostu w pale nie mieści. I y, bardzo Wam polecam, dajcie znać, czy w ogóle znacie tą firmę, tak jak mówiłam. No i co, i będę powoli kończyć, właśnie zaraz się biorę tutaj za śniadanie. Co myślicie w ogóle o moich włosach? Powiem Wam, że ja już jestem parę dni po, y, parę dni, no powiem Wam, jestem dwa dni po, y, po farbowaniu tych włosów i powiem Wam, że kolor wyszedł super. Nie wiem, czy tutaj będzie dobrze. Te włosy, wiecie, od spania są już nie takie, jak powinny być, ale zobaczcie, jaki ładny kolor wyszedł w przebitkach. Ta pani mi zawsze robi pasemka i yy, w ogóle teraz jak u niej byłam, to bardzo szybko mi przyjął kolor, dlatego że było bardzo fajnie ciepło w salonie, a ciężko z tego względu, że mam problemy z hormonami, to ciężko <clears throat> mi jest przyjąć właśnie kolorek. Yy, rozjaśnia mi się ciężko kolor włosów. I to, yy, i w ogóle powiem Wam, że nałożyła mi ponad chyba osiemdziesiąt folii na głowę, tak dużo powiedziała, że mam takie gęste włosy. Trzymałyśmy ponad godzinę, mi nakładała i trzymałam chyba około, nie wiem, nie wiem jak to, ona sprawdzała, ale wiecie co, yy, bardzo fajnie przyjął kolor, podcięła mi końcóweczki, widzicie, na prosto mam obcięte, włosy są odżywione, są tak świetne. Ja Wam pokazuję, bo pamiętacie, jak ja Wam kiedyś pokazywałam, jakie miałam spalone włosy. To po prostu była tragedia. Ja tutaj w ogóle, dziewczyny, pod spodem to miałam tak, że pociągnęłam i ten włos się robił w taką harmonijkę i się po prostu wykruszał. Tak miałam strasznie zniszczone włosy, już nigdy sobie tak nie dam zniszczyć włosów. Teraz mam fajną fryzjerkę, jestem zadowolona, muszę jeździć do centrum, do Dublina, no ale cóż, raz na trzy miesiące można. No i taki update'cik. Dajcie znać, co myślicie, czy skusicie się na sałatkę i na zapiekankę. No i co? I będę kończyć. Mam nadzieję, że taki vlożek domowy Wam przypadł do gustu. Dziękuję, że jesteście, że przychodzicie, są nowe osoby. Dziękuję za to, bardzo fajne komentarze mi piszecie. Mam nadzieję, że się u mnie nie znudzicie. No i że lubicie takie vlożki. I zapraszam Was do kciukowania, komentowania, subskrypcji. No i trzymajcie się. Do następnego filmu. Pa!